So I'll pick you up through the teams and your injury.
Szczególnie ostrożni powinni być kierowcy. Wyobraźmy sobie wijącą się przeszkodę. Kierowcy z Florydy przywykli już do slalomów między przybyszami zza mórz. Pytony tygrysie ciemnoskóre są tylko jednym z ponad 400 egzotycznych gatunków żyjących w tym regionie. Niektóre z nich upodobały sobie sąsiedztwo luksusowych hoteli w Palm Beach. Mam nadzieję, że kogoś zastanę. Żeby to sprawdzić, posłużę się kamerą.
And in she goes.
Wchodzimy do środka.
Good fun this. You never know what you're going to find in these tree holes.
W dziuplach zawsze można odkryć coś zaskakującego.
All sorts of animals live in them in Florida.
Na Florydzie zamieszkują je przeróżne zwierzęta.
A raccoon.
Właśnie obudziłem szopapracza.
Looks like I've woken him up.
To rodowity Amerykanin.
This is a true Native American. Let's get the camera out so we don't disturb him.
Damy mu pospać.
There we go. Let's see what's in this one.
Zajrzyjmy tutaj.
This is what I'm looking for.
Tego właśnie szukałem.
<laughs> Green-cheeked Amazons.
Pisklęta Amazonki krasnogłowej.
There's three chicks in the nest, and they really are messy nesters.
Okropne brudasy. Niesprzątane odchody tworzą wielką hałdę, w której lęgną się owady.
When they're fed, none of the waste is removed. You get this big pile of parrot guano.
To piskle siedzi na owadzich larwach.
Insects have laid their eggs in that. Oh dear. This chick is just sitting on a seething mass of insect larvae, maggots.
Większość mieszkańców Florydy cieszy się obecnością tych egzotycznych gości.
Most people that live in Florida are pleased to have this exotic guest. The American population is vital for the survival of the species.
Amerykańska populacja tych ptaków jest kluczowa dla zachowania gatunku. W ojczystym Meksyku zachowało się niecałe 3000 osobników. Floryda jest dla nich bezpieczną przystanią. Niektóre egzotyczne gatunki nie są zagrożone, lecz same stanowią zagrożenie. Na przykład waran nilowy. Warany, podobnie jak pytony, uciekły z prywatnych hodowli. Ten osobnik wyczuł zapach pokarmu i udał się na polowanie. Oczko wodne nie jest przeszkodą dla tego wyśmienitego pływaka. Widziano warany wypływające 2 kilometry w głąb morza. Zapach ofiary jest coraz silniejszy. To karp koi.
Te drapieżniki zagrażają też gatunkom rodzimym. Jednak nie wszystkie obce gady są szkodnikami. Ta urocza jaszczurka z Madagaskaru rozmnaża się w ogrodzie jednego z popularnych barów na Florida Keys. Wypuścili ją tutaj handlarze gadów, którzy zbierają nadwyżkę populacji i sprzedają hodowcom.
Quite early in the morning, so they're still warming up.
O poranku gekony szukają słońca.
There's one on the other side of this tree.
Jeden siedzi po drugiej stronie pnia.
And with these lizards, you've got to be fast, but gentle.
Trzeba działać szybko i z wyczuciem.
<clears throat> There! This is a beautiful giant Madagascar day gecko.
Piękny okaz felsumy madagaskarskiej dorasta do 30 cm długości.
They grow to be 30 centimeters, the length of an A4 sheet of paper.
W sezonie godowym samice składają 6 razy po 2 jaja.
Giant Madagascar day geckos lay pairs of eggs, and a female like this will lay 6 clutches of 2 eggs during the breeding season.
Tutejsza kolonia znakomicie się rozwija. Niektóre są zwierzętami towarzyskimi. Ludzie oblizują palce, gekony oczy. Felsumy nie mają ruchomych powiek, oczy czyszczą językiem. Nie zamierzam jej zabierać.
Put her back on her tree now.
Położę ją z powrotem na drzewie. W swojej ojczyźnie jaszczurki te wypierane są z naturalnych siedlisk. Być może znajdą tutaj nową ojczyznę. Niektóre gatunki szturmem zdobyły Amerykę, a było to w latach 60.
There's other lizards that have made southern Florida home from home.
Południową Florydę upodobały sobie również inne jaszczurki.
They're pretty big. Look at this, a green iguana.
Oto legwan zielony, czyli iguana.
They come from Central and South America.
Pochodzi z Ameryki Środkowej i Południowej.
Big ones can grow over 2 meters long.
Największe osobniki osiągają ponad 2 metry długości.
This is a spectacular male. You can tell by this dewlap, this big flap of skin under the throat.
To samiec. Duże podgardle służy mu do odstraszania rywali.
They use that for display. And you can also tell this is a mature male by this long crest of spines.
Ten samiec jest dorosły, ma ogromny, ostry grzebień.
Oh, <laughs> that's what they do for defense, lash with their tail.
W obronie uderzają ogonem. Dojrzałego samca poznajemy właśnie po tym grzebieniu, który u samic jest znacznie mniejszy.
But as I was saying, you can tell this is a mature male by the long crest of spines all the way down the back. If this was a female, the spines would be much shorter.
Jakbyśmy patrzyli na prehistoryczną bestię.
Big males look so prehistoric. You really are a handsome chap, aren't you?
Przystojniaczek. Iguany są niegroźnymi wegetarianami. Samcom zdarza się walczyć w okresie godowym, ale potyczki przebiegają zwykle pokojowo. Największemu samcowi zwykle wystarcza uniesienie głowy i nadymanie podgardla, by zniechęcić rywala.
Iguany są utrapieniem ogrodników. Uporanie się z klombem kwiatów zajmuje im kilka minut. Zrzucają dachówki i zostawiają mnóstwo odchodów. Mimo to mieszkańcy Florydy bardzo je polubili. Populacja tutejszych iguan liczy ponad 100 tysięcy osobników, skupionych głównie wzdłuż kanałów. Za chwilę przekonamy się dlaczego. Woda jest bezpiecznym azylem. Kanały przyczyniają się również do inwazji pytonów. Ciągnące się tysiącami kilometrów cieki są niczym autostrada dla migrujących węży. Postanowiłem towarzyszyć jednemu z nich. Gracja, z jaką porusza się w wodzie, robi wrażenie. Układa ciało w literę S. Wyginając ciało, wykorzystuje opór wody. W ten sposób się przemieszcza. Nic dziwnego, że te ziemno-lądowe gady z powodzeniem podbijają południową Florydę. Park Narodowy Everglades, główna kwatera pytonów. To prawdziwie wodny świat.
The Everglades wilderness is famous the world over for its water birds and other fabulous wildlife.
Everglades słyną na całym świecie z bogactwa gatunków, zwłaszcza ptactwa wodnego. Polujące warzęchy różowe pięknie odznaczają się na tle purpurowej wody. Wężówki amerykańskie używają dzioba jak dzidy.
I wonder how the native animals will cope with another predator on the block, the Burmese python.
Czy rodzima fauna poradzi sobie z nowym lokatorem, pytonem tygrysim? Dobra armia to syta armia. Nie inaczej jest w przypadku pytonów. Dusiciele nie mogą narzekać na brak pokarmu, ale ich jadłospis budzi niepokój. W Parku Narodowym żyje 36 gatunków chronionych. Wśród nich jest dławigad amerykański. Rozpiętość jego skrzydeł wynosi 180 cm, tyle co wzrost przeciętnego mężczyzny. Ich populacja liczy niecałe 1000 par.
Choć ostatnio odnotowano wzrost populacji, to pojawienie się pytonów może zahamować tę tendencję. Młode i lekkie pytony doskonale wspinają się na drzewa i stanowią zagrożenie dla piskląt. Jeden wąż nie zdziesiątkuje całej kolonii, ale ich obecność może niepokoić ptaki. Żyją tu też miejscowe gady. Czy one też powinny czuć się zagrożone? Szukam pewnego wyjątkowego węża.
The largest native snake in the US is this one, the gorgeous eastern indigo snake.
Oto jeden z największych rdzennych węży Stanów Zjednoczonych. Przepiękny wąż indygo.
When the sun shines on the scales, you see this vivid blue iridescence.
W świetle słonecznym jego łuski mienią się kolorem niebieskim.
They are an endangered species.
To gatunek zagrożony.
Their favorite habitat is longleaf pine.
Jego naturalnym schronieniem jest sosna błotna.
95% of that habitat has been destroyed in the US.
Jej populacja w Stanach Zjednoczonych została zniszczona w 95%.
Let me try to give you an idea of scale.
Przyjrzyjmy się jego rozmiarom.
It's a non-venomous species.
Wąż indygo nie jest jadowity.
If I lay down
Mam 1,90 m wzrostu.
next to this beautiful snake, you can see the body is a shade longer than I'm tall.
Jak widać, ten wspaniały osobnik jest nieco dłuższy. Największy złapany okaz liczył ponad 2 metry 60 centymetrów.
I'm 1.9 meters, and the biggest one ever caught was 2.6 meters. And away she goes.
Wąż indygo należał niegdyś do największych węży w Ameryce Północnej, ale musiał uznać wyższość pytona. Waga dużego osobnika sięga 6 kg. Dorosły pyton jest do 15 razy cięższy. Przybysz ewidentnie przerasta autochtona. Przewaga pytonów w walce o pokarm i kryjówki zagraża rodzimym wężom. Everglades słyną z własnych gadów. Czy pyton może się z nimi równać? Wiosną na mokradłach rozlega się ryk aligatorów. By zwabić samice i spłoszyć rywali, samce wydobywają z siebie tak niski i donośny ryk, że wywołuje on drgania wody. Pływałem wśród aligatorów w okresie godowym. Ich ryk przeszywa człowieka jak huk odrzutowca.
Alligators were once the undisputed reptile kings of the Everglades.
Aligatory były niegdyś niekwestionowanymi królami Everglades. Żyje ich tutaj około pół miliona.
There's over 500,000 of them here. The biggest one in Florida was over 4 meters.
Największy egzemplarz miał ponad 4 metry długości, tyle co samochód kombi.
That's the length of an estate car. It weighed 470 kilograms, equivalent to the weight of 1.5 Harley-Davidson motorcycles.
I ważył 470 kg, to półtora Harley'a.